Witajcie moi kochani, dzisiaj sobie powiemy parę słów na temat tego, jak Mojżesz znalazł łaskę w oczach Boga i co to w ogóle oznacza i z czym się wiąże to w naszym codziennym życiu. A takim źródłem tych rozważań jest 33 rozdział drugiej Księgi Mojżeszowej od rozdziału 12. No i czytamy. Mojżesz powiedział także do wiekuistego: Oto ty mi mówisz, zaprowadź ten lud, a mi nie oznajmiłeś, kogo ze mną poślesz. Choć powiedziałeś, znam cię z imienia, jak również znalazłeś łaskę w moich oczach. I tutaj Mojżesz wyraźnie powołuje się na słowa Boga, czyli innymi słowy chwyta się Bożych obietnic. My takich obietnic w Słowie Boga mamy mnóstwo, mamy ich bardzo dużo, chociaż często o nich nie pamiętamy. Mojżesz tutaj akurat dobrą cechą się wykazuje, bo my czasami myślę, że jakby staramy się być tacy bardzo skromni, tacy bardzo tacy spolegliwi, że za bardzo Bogu nie wchodzimy w Jego sprawy i staramy się żyć po prostu swoim życiem, takim o własnych siłach sobie radzić, innymi słowy. Że niby wierzymy w Boga, wiemy, że On jest wszechmogący, ale nasze problemy to tak zostawiamy sami sobie, a szczególnie te mniejsze nawet, bo już jakby Bogu nie zawracamy głowy tymi problemami. A myślę, że to jest błąd, dlatego że Mojżesz tutaj widać, że jest to początek tak naprawdę drogi, którą Mojżesz idzie z Bogiem i on już na samym początku tej drogi mówi, że choć powiedziałeś, znam cię z imienia. Czyli jakby przypomina Bogu, przecież powiedziałeś mi, tak, że znam cię z imienia. To jest ważne. Jak również znalazłeś łaskę w moich oczach. Czyli innymi słowy Mojżesz pamięta słowa Boga, które do niego wypowiedział i stara się, dzisiaj byśmy powiedzieli, coś ugrać na tych obietnicach. A co właśnie Mojżesz chciał ugrać? Mojżesz chciał ugrać coś, co wydawać by się mogło zupełnie nie pasujące do dzisiejszych czasów. Czytajmy dalej. Tak więc, skoro znalazłem łaskę w twoich oczach, czyli oczywiście tutaj Mojżesz ponownie powołuje się na słowo Boga, to ukaż mi twoje drogi. Gdyby Bóg powiedział, odezwał się do kogoś z nas, że znalazłeś łaskę w moich oczach, czyli masz jakieś wyjątkowe względy, tak, u mnie, to o co byśmy prosili? Ja myślę, że większość ludzi wierzących w Boga prosiłaby o rzeczy różnego rodzaju, nie chcę tu konkretnie wymieniać jakie, ale myślę, że akurat nie ukaż mi twoje drogi, bo to widać. To widać na przykładzie tego, jak dzisiaj wygląda chrześcijaństwo, że chrześcijaństwo wygląda trochę na tej zasadzie, że jakby staramy się ugrać coś dla siebie w sensie takiego egoistycznego. Innymi słowy, jak ominąć Boże zalecenia, żeby przeżyć to życie jakoś tak po najcieńszej linii oporu. Czyli innymi słowy, nie zmieniać tego życia, nie zmieniać swoich nawyków, czy też nie dowiadywać się tego, co jest grzechem, co jest wolą Boga, żeby tą wolę realizować, a raczej, żeby jak najwięcej tej woli Boga ominąć, znaleźć wytłumaczenia na to, że akurat w tej czy w innej kwestii to już nie musimy tego robić, tamtego też nie musimy robić. Ja bym jeszcze rozumiał, gdyby to były rzeczy, które naprawdę są bardzo trudne do zrealizowania, czyli na przykład Bóg kazałby nam, nie wiem, wyciskać jakieś wielkie ciężary, tak? 100 kilogramów podnieść, gdzieś tam wyrwać <laughs> i musimy do tego dążyć i to jest naszym celem. No okej, dobra, trzeba dużo wysiłku, trzeba chodzić na siłownię, trzeba się jakąś tam dietę stosować i tak dalej, surową. Ludzie to robią. Ludzie to robią. Ludzie wyznaczają sobie pewne cele, powiedzmy takie nawet chociażby tego typu i je osiągają. Natomiast my, którzy wierzymy w Boga, trudno jest nam naprawdę chociażby odpoczywać siódmego dnia tygodnia od pracy, a nie pierwszego, nie w niedzielę, tylko w sobotę, tak jak mówi czwarte przykazanie dekalogu. Trudno jest ludziom nie kłaniać się obrazom. Nawet jeżeli oni wierzą w jakiejś tam postaci, że to święte obcowanie i tak dalej, to trudno jest oderwać ich od tego kultu różnego rodzaju przedmiotów. I to jest trochę takie nawet można powiedzieć smutne, dlatego że ludzie z tego świata potrafią więcej wysiłku włożyć w realizację jakichś celów niż my w realizację wypełniania woli Boga. Ale wracając do tekstu. Mojżesz mówi wyraźnie, że jeżeli znalazłem łaskę w twoich oczach, czyli jeżeli powiedziałeś mi to, że znalazłem łaskę w twoich oczach, to ukaż mi twoje drogi, abym cię poznał i znalazł więcej łaski w twoich oczach. Tutaj nie wiem jak wam, ale mnie kojarzy się historia Salomona, który również mógł poprosić Boga o cokolwiek. I tutaj też, gdyby Bóg poprosił kogoś z nas, proś o cokolwiek, no może by nam się przypomniała ta historia Salomona, ale prawdopodobnie pokusa poproszenia o coś takiego materialnego, nie wiem, zdrowie, pieniądze, czy jakieś tam powodzenie w jakichś tam kwestiach zawodowych, czy rodzinnych, czy prywatnych, czy jakichkolwiek innych, czy małżeńskich. Czyli innymi słowy, wszystko to, co związane jest z tym światem tutaj, byłoby pewnie bardzo kuszące, żeby Boga o to poprosić. Natomiast Salomon prosi o mądrość. Ale nie o mądrość, żebym był po prostu mądry, bo będę wtedy szpanował swoją mądrością przed innymi, tylko o mądrość, i to jest kluczowe, żeby mądrze i zgodnie właśnie z wolą Boga prowadzić naród Izraela.
I to jest klucz. Bo mądrość można, tak jak każde narzędzie chyba, użyć albo w dobrym celu, albo w złym celu. Tak jak to już taki książkowy przykład. Nóż może służyć do krojenia chleba i dzielenia się tym chlebem z kimś, albo do jakiejś zbrodni, do odebrania komuś życia. I tak samo jest z mądrością. Mądrość może służyć do tego, żeby swoje ego wywyższać i żeby paradoksalnie oddalać się od Boga, ale mądrość może służyć do tego, żeby realizować tą głęboką chęć poznania woli Boga. Żeby na pewno, żeby mieć tą pewność, żeby mieć to narzędzie do tego, żeby weryfikować, czy to, co robię, jest zgodne z wolą Boga. I tutaj Mojżesz właśnie mówi dokładnie to samo, co Salomon później w historii Izraela. Skoro znalazłem łaskę w Twoich oczach, to ukaż mi Twoje drogi, abym Cię poznał i bym znalazł więcej łaski w Twoich oczach. Czyli tutaj mamy dwie informacje. Po pierwsze, to ta wzorcowa, można powiedzieć, postawa Mojżesza, a druga informacja jest taka, że jeżeli poznajemy Boże drogi, bo to jest łaska, jeżeli Bóg daje nam tą łaskę, jeżeli znaleźliśmy łaskę w Jego oczach, On pokazuje nam swoje drogi i co to oznacza i jakie to ma konsekwencje? Ma to konsekwencje takie, że znajdujemy więcej łaski w Bożych oczach. Czyli to jest taka samonapędzająca się, można powiedzieć, maszyneria. Ludzie chcą mieć dużo jakby łaski od Boga, ale nie chcą poznawać Jego dróg. I to jest samohamująca się maszyneria. Ona się nie napędza, ona się wyhamowuje. Bo im więcej Bożych ustaw, Bożych dróg omijamy, szukając różnych pretekstów, żeby ich nie wykonywać, tym mniej łaski mamy w Jego oczach. Później znów oczywiście im mniej łaski, tym więcej jakichś tam pretekstów i znów mniej łaski. I to hamuje, to się nie rozpędza. I to jest właśnie to, i to jest ta główna myśl, którą chciałem wam powiedzieć. Myślę, że istotna, żebyśmy byli jak Mojżesz w tej kwestii, że po pierwsze, podsumowując, pamiętali o Bożych obietnicach, trzymali się ich, wykorzystywali je, po prostu nie udawali takiej, czy też udawali, no bo to jest w pewnym sensie szczere, tylko nie realizowali takiej sztucznej skromności, żeby nie chwytać się tych Bożych obietnic. Ja myślę, że Bóg po to dał nam te swoje obietnice, te Boże obietnice są w Słowie Bożym na każdym kroku, żebyśmy właśnie się ich chwytali i żebyśmy mówili: Boże, Ty powiedziałeś to i to. Dlatego jeżeli to powiedziałeś, to zrealizuj to w moim życiu, bo Ty to powiedziałeś. I myślę, że Bóg będzie zadowolony z tego, bo dla Boga jest to żaden problem realizować swoje obietnice w naszym życiu.
I my będziemy zadowoleni. Tylko kluczem jest to, żebyśmy nie wykorzystywali tych obietnic w celach egoistycznych, tylko żebyśmy wykorzystywali te obietnice w celu wywyższenia Boga, tak jak Mojżesz, który chciał, żeby Bóg okazał mu swoje drogi, żeby go poznał i żeby to napędziło kolejne łaski w jego życiu. I to tak działa. To tyle. I aż tyle. <laughs> Chyba myślę, że to jest bardzo ważna wiadomość. Nie chcę czytać tego rozdziału dalej, bo tam na pewno jest mnóstwo, mnóstwo jeszcze innych rzeczy. Tak po prostu przeczytałem ten fragment i postanowiłem się z wami nim podzielić. Żeby nie zamglić tego obrazu, nie chcę go rozdrapniać jeszcze na kolejne informacje. A więc, moi drodzy, moją modlitwą jest to, żeby Bóg działał w naszym życiu w ten sposób, żebyśmy poznawali Jego drogi. Dlaczego? Dlatego, że poznając Jego drogi i mając siłę od Niego, żeby realizować Jego drogi, jesteśmy tak naprawdę Jego autentycznymi reprezentantami tutaj na ziemi. Jesteśmy takim, można powiedzieć, Jego obrazem Jego cech. I w ten sposób dla tego zepsutego świata możemy być naprawdę jakąś taką odskocznią od tego zepsucia, od tego całego brudu i od tego całego, od tej ciemności, która zalewa świat. Pokazując właśnie cechy Boga. Ale żeby to zrobić, żeby ta jasność w tym świecie miała miejsce, to musimy rzetelnie, dokładnie i szczerze pokazywać Boże cechy. Nie możemy niektórych z nich omijać, nie możemy pewnych zaleceń ignorować, szukać pretekstów, żeby je po prostu ominąć. Tym bardziej, że one nie są takie wcale trudne i ciężkie. A więc niech tak się dzieje. Niech Bóg działa przez nas, żebyśmy poznawali Go bardziej i w ten sposób, żeby ta łaska, bo poznawanie Go jest już łaską, żeby ta łaska jeszcze bardziej w nas wzrastała, żebyśmy mogli poznawać Go jeszcze bardziej. Bo to jest naprawdę studnia bez dna. I nie można zamknąć tego wszystkiego w jakichś ramach i powiedzieć, ja już wszystko wiem. Bo to tak nie działa. Ja sam na swoim przykładzie wiem, że dużo jeszcze nie wiem i dużo rzeczy się dowiaduję i to jest niesamowite. I chwała Bogu za to przez Jezusa Chrystusa. Amen.